Jedyną możliwością, by dzisiaj jeszcze dołączyć do Club Prestige we Wrocławiu, ale podkreślam, taka możliwość jest w przypadku Club Prestige Platinum, są pakiety Platinum i oglądać mecze Polaków, na przykład są to pakiety Platinum. Do tej pory sprzedawaliśmy te pakiety Platinum w układach trzymeczowych po 5200 euro za wszystkie trzy mecze w Skyboxie i większe Skyboxy sprzedaliśmy w ten sposób. Dzisiaj sprzedajemy te pakiety już w układzie pojedynczym na poszczególne mecze za niższą cenę jednostkową 2250 euro, czyli dla firmy, która decyduje się na wydatek skyboxowy, jest to mniejszy wydatek, ale firma sobie wybiera wtedy konkretny mecz. Oczywiście 2250 euro to jest kwota, jaką płacimy za miejsce w Skyboxie, w zależności od tego, ile tych miejsc w Skyboxie jest, a Skyboxy, jakie są we Wrocławiu, to są Skyboxy od 12 do 26 osób, czyli kwotę ostateczną, jaką należy zapłacić za Skybox, to trzeba przemnożyć 12 razy 2250 bądź 26 razy 2250. Dla Skyboxu 14-osobowego, tego, który jest najbardziej popularny we Wrocławiu, najwięcej ich jest po prostu, to jest kwota 31 500 euro za oglądanie meczu. Na przykład, jeżeli ktoś chce w 14-osobowym Skyboxie oglądać mecz Polska - Czechy, to powinien, planując zaproszenie klientów, również zaplanować wydatek rzędu 31 500 euro. Proszę Państwa, najwięcej skyboxów mamy dostępnych, podobnie jak struktura sprzedaży Gold, też to jest odbiciem tego. Na pojedynczy mecz Czechy-Grecja i jest ich 12. Najmniej mamy, właściwie trudno powiedzieć, że najmniej, po prostu jeden skybox mamy jeszcze na mecz Rosjan z Czechami i 5 skyboxów na mecz Polaków i Czechów.
Czy prawdą jest, że na meczu Czechy-Rosja będzie prezydent Czech Václav Klaus i Władimir Putin?
Tymi sprawami zajmują się ludzie odpowiedzialni za protokół, tak Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jak i Kancelaria Prezydentów, jak również specjalna komórka protokołu UEFA i jest to kompletnie niezwiązane z pakietami biznesowymi, programem Corporate Hospitality.
Niekiedy, i to może sprostuję tutaj od razu, bo niekiedy używamy sformułowania strefy VIP. Możemy mówić o klimacie i atmosferze, natomiast według zasad podziału stadionu to jest strefa biznesowa o atmosferze VIP. Natomiast strefa VIP jest strefą VIP i do niej się nie kupuje ani biletów, ani nie sprzedaje się jakichkolwiek pakietów, tylko trzeba być po prostu zaproszonym na liście.
Strefa VIP będzie gdzie indziej.